Sklep internetowy GymBeam ma dla Ciebie wiele nowości również w maju. Jedną z nich jest FUE PERFORM, mieszanka premium poprawiająca wyniki sportowe i regenerację. Jej funkcjonalny profil składników sprawia, że jest idealna dla każdego sportowca, który chce osiągnąć jak najlepsze wyniki. Pomyśleliśmy również o kobietach. Kompleks Glowy Hair przybliży każdą z Was o krok do uzyskania mocnych i lśniących włosów oraz zdrowej i odżywionej skóry. Ale to nie wszystko. Możesz również wesprzeć swój wygląd naszymi kapsułkami Pink Beauty, które zadbają o odżywienie paznokci i skóry. Dzięki temu z łatwością podkreślisz swoje piękno i wyjątkowość. Nie zapomnieliśmy też o miłośnikach dobrego jedzenia. Teraz możesz użyć naszej mąki bio z zielonych bananów do przygotowania wszelkiego rodzaju słodkich i słonych smakołyków. Charakteryzuje się wysoką zawartością błonnika, nie zawiera cukru ani glutenu i jest odpowiednia nawet dla chorujących na celiakię. Możesz również wyczarować pyszne posiłki z naszego tofu, które jest dosłownie pełne białka. Jest ono uważane za roślinny substytut mięsa i sera, który doskonale komponuje się z każdym dodatkiem. Lody, pasty lub inne słodkie smakołyki przygotowane z tofu również smakują wybornie. Jest tego o wiele więcej! Odkryj wszystkie nowości na gymbeam.pl, sklep z dobrą energią dla każdego sportu.